Zaczynamy nasz pierwszy trip, trip, trip yy, motorem po Polsce. Motorem po Polsce odcinek pierwszy to będzie. Bo muszą być później następne. To jest nasz wehikuł. Pożyczoną mam kurtkę od szwagra. Dziękuję bardzo szwagrowi, że nie musiałam kupować, bo ja nie wiem, czy ja będę chciała jeździć, bo to jest mojego męża pasja, nie moja. Ale może mi się spodoba, więc na razie pożyczyłam. Mam tylko swoje rękawiczki i swój kask i jedziemy. Nie wiem, gdzie jedziemy, bo to jest niespodzianka, ale jutro wracamy. Także zabiorę Was z nami. Zobaczymy, jak tam będzie nam się jeździło. Ogólnie jest spoko, w sensie nawet nie jest tak gorąco. Myślałam, że będzie gorzej, ale to jest dość, dość przewiewne nawet. No, także trzymaj tak kciuki. Nie wiem, jak moje włosy będą wyglądały potem po zdjęciu kasku. Już widzę, że wszystko się tu rozprostowało. Będę miała szopę, jedną wielką szopę. Ale pff, przestańcie. To byś tym przejmował. Wzięłam swoją czapkę, scrapbooking, moja pasja. Później założę i nie będzie widać w ogóle, jaką mam fryzurę. No, także Dawid pojechał, poszedł po, do klucze od, po klucze od garażu, bo żeśmy pojechali, ja żeśmy do garażu, zapomnieliśmy kluczy. A w garażu są moje rękawiczki jeszcze, bo jeszcze rękawiczki mam. E, no i potem jedziemy tankować i wyruszamy w trip. E, gdzie ty masz kurtkę? Moje rękawiczki. Zatrzymaliśmy się w Sobótce, bo nad nami burza, to właśnie to. Idziemy zjeść pizzę i poczekamy, aż przejdzie, bo to są wszystko przelotne, więc chyba przejdzie. W ogóle nie wiem, czy mnie tam słychać, kuźwa, ja nadaję. Nie wiem, czy mi było w ogóle słychać, jak byłam w tym kasku, ale zatrzymaliśmy się na jedzenie. I właśnie pada, ale przejdzie chyba, bo, bo dość, chociaż nie wieje za bardzo, że ja pod tym kaskiem to wyglądam teraz. Takie miałam ładne włosy, teraz mam po prostu... O! Słyszycie te grzmoty? Te grzmy? O! Dawid się uparł, żeby jeść na dworze. Dobra. Ale fajnie tu jest. No. Tak wygląda to miejsce. I tutaj mamy nasze menu. Będziemy wybierać. Tam czegoś tam nie ma, więc nie będziemy stamtąd wybierać. Tylko stąd. I zaraz wam oczywiście jak zwykle pokażę, co kupiliśmy, bo food porn to jest jeden z głównych elementów mojego kanału. Znowu się grzmi. Oh my goodness. Kochanie, nagrywam twój proces myślowy, bo to jest zawsze takie fascynujące.
Fascinating.
Tak, bo nagrywam moment, w którym mój mąż postanowił zjeść pizzę, która ma e, glaze z mm, figi. Ale generalnie on generalnie nie lubi słodkich, a wybrał dla nas pizzę numer piętnaście.
No dobra, ale ona nie ma miodu. Tamta miała miód. Tamta miała miód. osiem, piętnaście, no.
E, no i ten e, glaze balsamiczny figowy bardzo mnie interesuje i mojego męża później ocena.
Jak, jak wrażenia?
No, wrażenie fantastyczne.
Dobra, to się nagadaliśmy.
No i co?
To są właśnie...
Co myślisz?
Wygląda zacnie. O, neapolitańska pizza.
Dobra, to enjoy. Okazało się, że w mojej super pożyczonej kurtce mamy jeszcze dodatkowy, yy, jak on się nazywa? Surprise. Właśnie wycieramy nasze muchy z kasków. Bo tego się tyle nakleiło, że masakra. To się grzeje już.
Czorkiem.
Już jesteśmy w przepięknym miejscu. Bardzo miłą panią obsługa. Bardzo miła tu pani gościniec. O, a tutaj gra ten <laughs> koń. Ja później wam pokażę, jak to wygląda, bo tam najfajniej jest tam, jak się wejdzie tam. Tam. Jesteśmy już w pokoju. Pokażę wam okno. Z naszego okna widok. Uh, pajęczynka. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Tu jest taki wykusz. A tutaj jest tak... Co robisz?
Sprawdzam, czy będą nas słyszeć.
<laughs> To jesteś głupi. <laughs> To jest taki uroczy pokoiczek, słuchajcie, mamy.
No jest Wi-Fi.
Hello! Mąż mnie oczywiście oblał, tylko przyjechaliśmy. Nie ma jakiejś fotokomórki też. Chciałam nagrać, jak to wygląda, ale ciemno już jest troszkę. Nie ma fotokomórki, ale to są zdjęcia. Nic nie widać, zdjęcia osób, które chyba tu brały ślub, mi się wydaje. Że jest kupę zdjęć ślubnych. Ciemno jest jak w D. O, teraz może trochę widać. No i tu się schodzi, tak? Tu są takie światełka, żeby się nie zabić. Takie tutaj. No i się wychodzi tutaj. Tam jest taka wieżyczka widokowa, a tam jest Dawid. Tak wygląda wejście. Wracam się, bo zapomniałam bluzy, a mam ubrudzoną koszulkę. I tak właśnie to wygląda. Tak wygląda. I tu jest takie piękne miejsce. Już idę, bo to będzie ciemno. <laughs> Dawid zaraz oszaleje. Szybko nagram, bo mam się zaraz zamkną restaurację. Zobaczcie. Tu jest ładnie. Dobra, jedziemy.
Chcieliśmy zjeść tutaj, ale już zamykają, więc idziemy do jakiegoś pubu Metafora i będziemy jeść jakiś makaron chyba. A Dawidka oko boli, coś mu wpadło, jak leci, jechaliśmy i ma <laughs> czerwone. Nagrywam teraz, bo za chwilę mi bateria padnie. Siedzimy sobie w rynku, w Metaforze i zamówiliśmy sobie kolację. Mieliśmy iść dzisiaj na spacer, ale już dzisiaj nie zdążymy. Także przespacerujemy się tutaj, zjemy i pójdziemy do domu. A jutro mamy w planie rano śniadanie tam na miejscu, bo mamy wliczone. I później jedziemy do Karpacza. Dwie godzinki mamy w Karpaczu i wracamy do domu. Także teraz wam pokażę znowu, co zamówiliśmy. Ja zamówiłam kaczkę, pier- nie, udko kaczki, a Dawid zamówił ko- yy, placki ziemniaczane. Mamy jedzonko i jemy jedzonko. I pa! Dobra, zostało mi sześć procent, więc zakończę ten dzień. Byliśmy na kolacji, teraz jesteśmy już, już pod swoim e, gościńcem.
O.
Tutaj mamy...
O.
O, pierdykło jedno piwko. Tutaj mamy...
No ale to nie o co.
Nie wiem. Tu będziemy sobie siedzieć na ławeczce właśnie, tej latają, latającej. Tu już nic nie widać, tylko tam widać tamę z daleka, bo tam jest taka tama. Mm, no i tyle, posiedzimy sobie, podys-, podyskutujemy, podysputujemy. I idziemy spać. A jutro chyba zostaniemy tutaj, bo mieliśmy w planie jechać do Karpacza. Ale chyba nie chcemy jechać do Karpacza, bo to będzie straszna gonitwa. Pójdziemy sobie na jakiś spacerek, przejdziemy się w okolicy. No zobaczymy. Muszę wam jeszcze pokazać, jaki to jest fajny klimacik na korytarzu. Taka tapetka, okienka. No to idziemy do ubikacji. A tutaj jest lustro. Teraz wam pokażę, jak wygląda w świetle dziennym, bo, bo nie było widać. Tak wygląda ten tu zejście. O, i teraz się kurde lampa świeci. <laughs> Co za bezsens. Nie, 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 nie wiem, nie. No nie, no śniadanie będę jadła. Zobaczcie, to są te wszystkie, bo tam generalnie jest sala ślubów. I oni tu chyba wtedy zachowują to zdjęcie.
Wzięłaś sobie ten kluczyk?
Wzięłam. Bo po kluczyk, bo ja mam moje kapcie zamiast moich klepek.
Ej, my...
No już, mi się tylko już.
Dobra, dobra, no
A tu widzicie? Tak wygląda. No i tu wychodzimy na śniadanko. O, i zobaczcie, śniadanko się tutaj sobie będziemy jeść, a tutaj mamy nasz piękny widok. A tam ktoś siedzi, zobaczcie, na środku.
No to on tym rowerem przyjechał.
Aha. I pójdziemy sobie tam, no nie?
Byłem tam dzisiaj.
Stwierdziliśmy, że wszędzie już byłeś! Gdzie ty wstałeś?
No już w Jeleniej Górze byłem.
<laughs> Ale tu jest fajnie.
<laughs> Nie, zszedłem.
Poza tym, jak sobie powiem, żeby nam tu nakryła, to nas kurwa wyrzuci.
To jest, słuchajcie, bo to jest od tej weselna, wiesz? To jest od weselne wyjście od tej weselnej sali. Tutaj mogą po prostu przyjść z weselniki. Tam jest ten punkt widokowy. Tu dalej jest ten. No, a my jesteśmy tak jakby z tej strony. Teraz przyszliśmy sobie jakby w koło tego i tu będziemy właśnie siedzieć na śniadanku. A mężulek już tutaj wszystko zaliczył, bo on wstaje, kurde, o nie wiem, piątej trzydzieści. Ale skarpa.
Ej, chodź im powiemy, że dzisiejszej nocy w waszym gościńcu poczęło się nasze następne dziecko. Może jakiś rabacik?
A, a tam w ogóle jest ta tama, na którą sobie potem pójdziemy. Bo stwierdziliśmy, że jednak zostajemy tutaj.
Fajnie pachnie.
I tam jest tak fajnie i tam daleko pójdziemy. No dobra, to my idziemy zjeść śniadanko. Patrzcie, śniadanko. Kawka już idzie. Warzywka, soczek. Pięknie.
<laughs> Ty jesteś durna.
No to jest tak ładnie. O, dziękujemy.
O, dziękuję bardzo.
O, jeszcze pani ma jest ładną. O. Zobaczcie. Mamusi nagrywam. Ile tu jest różnych. To są naprawdę, bo Dawid zioł, zioła i te, nie?
Tak.
To jest pietruszka.
Tak, masz sałatki, sałaty, rabarbar.
Tu jest mięta chyba. A ciekawe, co to jest to na tym oknie.
Tam jest pietruszka.
Patrz, sałaty różne.
Tam jest chyba, nie wiem co to jest, wygląda tymianek?
Też nie wiem, nie znam się. Ale wygląda super, nie? Ekstra. A tam też są jeszcze jakieś, pokaż. Tu są jeszcze jakieś przyprawki.
Bazylia. O, patrz.
Bazyli, no. A tutaj sałaty różne. A to jest, to też jest do jedzenia na pewno.
Mm. Bazylia. To jest bazylia.
To też bazylia, no właśnie. No. My wracamy do pokoju. A tutaj już przygotowana jest na ślub na pewno wejście. Tu będą kwiaty, ale nas już tutaj nie będzie.
Tak, wchodzimy, wchodzimy. Tam, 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 tam.
<laughs> Odnowienie ślubów. <laughs> Przyszliśmy stąd. Teraz idziemy tutaj. Ścieżką poetów. Mam nadzieję, że dojdziemy <laughs> na górę, bo my generalnie to ostatni raz w górach byliśmy trzy lata temu. I o mało nie zeszliśmy na stoku. Ale Dawidek dzisiaj dużo lepiej sobie radzi. I ja też. Także jest szansa. Widzicie, jak się szykuje? Spotkaliśmy koleżankę, ale patrz, jak usiadła skubana na liściu, że prawie jej nie widać. Widzisz? Jakie ma kolorki? Dobra. Konie tam.
Dobrze.
Bo ja już wymiękam troszeczkę, ale dajemy radę. Ja jestem dzisiaj żywą reklamą swojej pasji. I wszyscy patrzą na mnie i czytają i nie wiedzą, o co kaman.
Doszliśmy na punkt widokowy. O mój Boże. O mój Boże. Jezus Maria. No, tak wygląda ten punkt. W sumie to widać zieleń. Głównie zieleń, panie zieleń. A jeszcze to na takich skałkach stanęłam. Generalnie dzisiaj już nie schodzimy, <laughs> stąd zostajemy.
Ja tu zostaję. Tylko od tego kamienia za bardzo w dupę grzeje. Dobra, spier...
Nagrywam. O, czekaj, fajne zdjęcie. No, nagrywam, bo ja tutaj schodziłam i to było śmieszne. Może też będzie śmiesznie. <laughs> Jak będzie schodził. <laughs> No chodź. <laughs> O ty. Myślałam, że pójdzie na skrót.
Muszę na moje stare kolanko uważać.
Uuu, jemu poszło lepiej.
Jak sarenka.
<laughs> Chyba idzie. Nagrywasz mi jak idę? Ja też tu jestem. <laughs> Idę. Że ja nie robisz? <laughs> Hej, już mogę skończyć. Teraz idziemy tutaj koło naszego domu i Dawidek jest zachwycony, bo on już wie, co, czym to śmierdzi, bo to są jakieś ponoć strome schody. Patrzcie, jak się garnie, <laughs> żeby iść. Tak się garnie, a nie garnie, zabrać. No, idziemy zobaczyć.
Nie no, tam dalej z tej strony.
Idziemy zobaczyć. Kurde.
Szmaty.
Teraz najchętniej bym skoczył na łeb.
No. Faktycznie tych, tych tutaj, tych um, karpi i w ogóle ryb to jest od cholery. O, tutaj siedzą w tych, tych, zobacz jak tam bąble wylatują spod tych dziwnych takich.
No ale karpi nie widać. Tak.
Ale to one gdzieś tam w środku mogą być, może to jest muł.
A nie, tam są.
Aha. Tu są. Żerują. Ja pierdziu.
Grzewają dubska.
Cała lewa strona to są rybsony. Cała ludka tutaj. To można byłoby akurat wejść i rękoma ławi, łowi, łowicie. Nie? My sobie tak tutaj, wiecie. Siedzimy, oglądamy. Jedną stronę i drugą. Tu też jest od cholery tych ryb, tylko tu jest głębiej. Już tak nie widać. Ale te wszystkie bąbelki, co wychodzą, to właśnie karpie ryją w mule czy w dnie i te bąbelki wypuszczają. Patrzcie, ile tego tu jest. No jakby, jakby padało. A to wszystko ryby. Wow! Że tu nie ma wędkarzy, jak to jest możliwe? Jak tu jest tyle ryb.
Dobra, Katie, za dwadzieścia dwunasta.
Dobra, tu jeszcze idziemy tylko zobaczyć tu. A to jest właśnie nasza noclegownia. Tak wygląda z dołu. No, a my wracamy. A pan co robi?
Wysyłam ci zdjęcia, które zrobiłem wcześniej.
Aha. Idę jeszcze zobaczyć ten piękny punkt widokowy. Tu zaraz przyjdą z wesela pewnie ludziska. Ja bym chciała zobaczyć, jak tam jest na górze. O, przepraszam. Ktoś tam zdjęcie robił. O, oj, tutaj będzie raz para młoda. A my sobie tutaj obejrzymy tak. Zobaczcie, jak fajnie. Fajnie to jest zrobione. A tu będzie przysięgi są, zobaczcie. Tu jest ten. I tu przysięgi się składa i się robi, podpisuje papiery. Dotarliśmy do pokoju. Dawid poszedł sobie wziąć prysznic. Zaraz ja biorę prysznic i wracamy do domu, bo dzisiaj musimy się pojawić na zlocie scrapbookingowym we Wrocławiu i musimy być tam gdzieś koło szesnastej. Dlatego, a jedziemy dwie godziny, będziemy jechali. Będziemy jechali krócej, bo jechaliśmy wtedy trzy, ale nie jechaliśmy przez Eskę. A teraz częściowo będziemy jechali przez Eskę. Eską do domu, żeby było troszkę szybciej. Więc mamy dwie godziny trasy. Także po godzince sobie pewnie zrobimy małe rozprostowanie kości. No może jakąś kawkę, a potem jedziemy do domu. I zabieram się z moimi rzeczami na moje stoisko na zlocie. Pierwsze ever stoisko Scrapgate. Opuszczamy miejsce. Kurde, mam włosy straszne, no ale pod kask muszę to zabrać. Tu się już ludzie schodzą. Zobaczcie, ile tu już się zrobiło ludzi w tym miejscu. A my się szykujemy do drogi. Małe odsapnięcie na stacji.
<laughs> Chciałam powiedzieć, był lodzik, w sensie lód, ty jadłeś loda i tak był lodzik. Dawid zjadł loda. Zjadł loda. Dawid, schowaj ten kluczyk, bo to zostawiłam, żeby nie zaginął. Ja się napiłam wody i jedziemy dalej. Kluczyk. Już dojechaliśmy. Chciałam szybko psa wziąć na spacer. Krótki, bo ładujemy się teraz i jedziemy do Wrocławia. Już przymontować trochę stoisko, żeby już wiedzieć, jak to wygląda, gdzie stoję i jak to będzie wyglądało jutro. A potem muszę odwiedzić um, muszę odwiedzić e, tego a, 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 a jak to się nazywa ten sklep? Boże, z głowy mi wyleciało. No, muszę odwiedzić ten sklep Actiona, bo muszę jeszcze kupić parę klamerek, żeby powiesić moje prace i parę takich standerów, takich, żeby zaprezentować inne prace. No, także dzięki Wam za ten wyjazd i do następnego.